Witajcie. Witajcie. A, widać mnie, dobra. Chyba przyszedł czas na tę moją nogę tutaj, jak widzicie. Spróbuję zrobić testa. Weźmiemy ten mój nóż, którą ja deskę miałem ostatnio, bo ona jest tutaj. Tę ostatnio miałem. Przetnę na niej tutaj, o. I mój kosior do testów. Worek przetnę. Co to jest? Jakby ktoś pytał. To jest moja jelenina, czyli udo z jelenia, z Daniela Lego jest mniejsze, tam ludzie chcieli, że to nie, to sarna, nie, to jeleń. Z takiej hodowli, gdzie jest luźny wybieg w Republice. On był kilka razy wędzony, dojrzewany. A to pierwsza jego degustacja. Tylko tu mi się przywarł. O, zobaczcie, wygląda tak. Pachnie tak samo jak ta kopa od Sorello. I wleciało mi teraz po złości. Przekroimy kawałeczek. To jest pierwsza degustacja tej nogi. Zobaczymy, czy co tutaj wyszło. Zobaczcie. Taka jest. O, zobaczcie. Tłuszcz zarąbisty. Rewelacja do wódeczki. Nie jest jakieś za bardzo suche. Wyszła idealna. Jesteście świadkami. Zobaczcie. Wyszła idealnie. Kuźwa. Muszę sobie kilka ukroić.
Zapakuję je osobno, próżniowo. Rewelacja. Jak robiłem tę nogę, macie chyba 6 czy 8 nagrań, jak ja tę nogę żem robił na kanale. Można zobaczyć. Petarda. O, kryształki są. Są w środku kryształki, tak jak mówił. Tutaj są kryształki. Tak jak mówił. No jak on ma Sorel. No widzicie, wyleciało mi. Znaczy, boję się przekłamać imienia, żeby nie wyszło, że brzydko jest. Cosimo Scoranno. No, Cosimo. Cosimo jest tak, jak mówiłeś, są tutaj w środku kryształki. Pięknie, o. Tu są kryształki. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Tutaj są kryształki. Czyli jest tak, jak mówił Cosimo, jak jest idealnie przeprowadzony proces. Postaram się tak ułożyć, zrobię wam tutaj zdjęcie. O. To tak właśnie wygląda. Machniemy zdjęcie na miniaturkę. Tak, będzie ładniej. Jezus, rewelacja w smaku. Petarda. Co wam dużo będę mówił. Na szczęście ja się nie znam i wychodzą mi takie wspaniałe rzeczy. Normalnie. O, widzicie? Kryształek tutaj jest. O. Pięknie. Pięknie, rewelacja. No dawaj, dawaj, dawaj.
Bajera. Coś niebywałego. Trzymajcie się, do zobaczenia. Nie wierzę normalnie, że mi tak wyszło. Do wódeczki będzie bajera. Idę po zgrzewarkę. Zgrzewam to. Mam już tutaj zgrzewareczkę. I teraz spróbuję to ładnie zgrzać. O. Powinienem wziąć dłuższy ten worek jeszcze. Ale jest bajera, mówię wam. Coś pięknego. <laughs> Rewelacja. Zjem to wszystko, co żem nakroił. Jak chcecie zobaczyć, jak takie coś zrobić, to jest na kanale 6 czy 7 nagrań, czy nawet 8. To jest dziewiąta degustacja. Jakiś kryształek przegryzłem. Ale normalnie obłęd. No zjem wszystko normalnie. No, nie mogę się powstrzymać. To jest to. Koniec tego nagrania. Stop recording.